Są nawet głosy, że to mogło być nielegalne. Informując o akcji z powiatu suwalskiego, gdzie jeden ksiądz miał na mszy, podobno podczas ogłoszeń parafialnych i w trakcie ciszy wyborczej wskazać na konkretnego kandydata na prezydenta. Jak myślicie, które media mogły wypuścić takie badziewie informacyjne? Większość z Was pewnie zgadła i to dobrze. Oczywiście Michnikowczyzna, czy inaczej Michnikowa gaduła wyrodna, no i oczywiście Deutschland, Deutschland über alles, czyli der Onet. Wiecie, taka zasada geblowska, kłamstwo powtarzane wielokrotnie przyjmowane jest przez lud jako prawda w końcu. Głównym celem takiej Gazety Wyborczej czy Der Onetu nie jest w ogóle informowanie, tylko walka z Kościołem i konserwatywnymi wartościami. Oni chcą zrobić z nas pozbawione wartości tępe masy. Te media chcą nas ogłupić, byśmy nie mieli własnego zdania. I to właśnie Gazeta Wyborcza i der Onet są tymi pierwotnymi źródłami, które wypuszczają te badziewne informacje, które następnie nie są sprawdzane przez pozostałe media i promowane, rozpropagowywane i rozpowszechniane w przestrzeni publicznej i każdemu się potem wydaje, że to jest faktycznie fakt i że wszyscy o tym piszą. Nie, o tym pisze tylko Gaduła Wyrodna i der Onet, a reszta powtarza.